Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Wiktorii Tolarczyk, Patrykowi Zalewskiemu, Jackowi Ciesielskiemu, Weronice Ostrowskiej, Marcinowi Pucowi, Aleksandrze Sobel, Foce Nachaju, Marii Greenland, Tajemniczemu Panu X, Deczuniowi, Michałowi Wiszniewskiemu, K jeden, Łukaszowi Kalisiowi, Krnombrnemu, Gracy i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo mocno. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Dzień dobry. Dzisiaj kolejny odcinek z serii magowej. Już trzeci on się pojawia mniej więcej co roku. Co prawda w tym roku z lekkim opóźnieniem, bo on się chyba zwykle pojawiał w wakacje jakoś tak u mnie. Jest to format, który można by było opisać słowami, jakie książki mag wyda w roku następnym. Przynajmniej z tych informacji, które mamy. Także co, zebrałem sobie to, co mniej więcej wiemy, czego tak myślę możemy się spodziewać i spróbuję Wam tutaj to zaprezentować. Oczywiście z ogromnym zastrzeżeniem, zastrzeżeniem, które wynika z tego, że mag jest, tak mi się wydaje, liderem polskiego rynku książki, jeżeli chodzi o opóźnianie premier książkowych, o przekładanie tychże, o zapowiadanie czegoś, a potem nierealizowanie tego, bądź też odwrotnie. I to jest akurat coś na, na plus, bo mag jest takim wydawnictwem, które często zapowiada, że czegoś nie będzie, a potem okaże się, że to jednak będzie. Idealnym przykładem tego są, jest nabycie praw do książek Christophera Ruocchio, czy na przykład wydawanie książek z Malazanu, czy to jeżeli chodzi o Eriksona, czy to jeżeli chodzi o Esslemonta. Także co, przejdźmy sobie do tego, co mniej więcej wiemy. Pewnie jakieś też moje przewidywania będą, ale jak mówię, z Magiem, mimo że jest to prawdopodobnie moje ulubione wydawnictwo, jeżeli chodzi o same książki, które wydają, no to różnie to bywa. To jest taka, wiecie, jeżeli chodzi o mnie i o Maga, taka trudna miłość, bym powiedział. Taki dark romance, bo ja bym chciał po prostu chwalić Maga, ale czasami po prostu się nie da, bo świrują. Ehm, dobrze, zacznijmy sobie od tego, o czym niczego powiedzieć nie mogę i to są trzy serie wydawnicze Maga. Pewnie większość z Was wie, że Mag ma takie trzy e, sztandarowe serie wydawnicze. E, to są po pierwsze Artefakty, czyli seria, gdzie Mag wydaje science fiction. To są, to jest Uczta Wyobraźni, gdzie Mag wydaje książki różne. Nie czytałem ich dużo, natomiast gdybym miał je sklasyfikować, to bym powiedział, że są bardzo wyraziste i to jest coś, co charakteryzuje tę serię. E, to jest charakterystyczne tej serii w moich oczach. No i oczywiście seria najnowsza, czyli seria horrorowa. Tutaj nie wiemy nic. To znaczy Mag napisał na poście na Facebooku w każdym z tych trzech przypadków, że jeżeli chodzi o nowości, nie mają żadnych planów, aktualizację dostaniemy w styczniu. Jak mówię, Mag to jest takie wydawnictwo, które Ja myślę, że to jest w dużym stopniu wydawnictwo pewnych sprzeczności, to znaczy oni jednocześnie wydają takie książki, gdzie no myślę, że czują, że to się po prostu sprzeda, typu nie wiem, Bardugo, typu Claire. Zaczęli od pewnego czasu wchodzić w taką fantastykę bardziej młodzieżową, co uważam za dobry ruch, ale wydaje mi się, że są takie serie i ktoś to potwierdził w komentarzach e, od was. E, znaczy ktoś z was potwierdził to w moich komentarzach, że Mag czasami ma takie serie, takie tytuły, które po prostu ktoś tam chce wydać i oni to traktują chyba bardziej ambicjonalnie niż zarobkowo. Ja to szanuję. To znaczy myślę, że Artefakty, a szczególnie Uczta Wyobraźni, to jest właśnie taki cykl wydawniczy. Tutaj nic nie wiemy. Powiem szczerze, że każdą z tych trzech serii lubię, każdą doceniam e, i każda jakaś zapowiedź pewnie jakieś tam moje e, zainteresowanie wzbudzi. Dobra, e, zacznijmy sobie może od Jen Williams. To jest pani, która napisała książkę Dziewiąty Deszcz, która w tym roku ukazała się w Polsce. Wydaje mi się, że zebrała całkiem dobre opinie. Raczej się przyjęła, została przyjęta ciepło. Mag tutaj napisał, że kolejny tom w listopadzie, grudniu lub styczniu. I teoretycznie, wstępnie, tom drugi, który nosi tytuł Zaciekłe Bliźnięta, jest zapowiedziany właśnie na listopad. Um, natomiast wydaje mi się, że to nie jest jeden z priorytetów Maga mimo wszystko, więc nie zdziwiłbym się, gdyby ta premiera się osunęła e, w czasie, opóźniła. Natomiast jest szansa, że już za miesiąc kolejny tom dostaniemy. Na razie równocześnie nic nie wiadomo. Kwestia malazańska. Bardzo mnie osobiście um, interesująca kwestia. Um, oczywiście mamy dwóch autorów, którzy tworzą w uniwersum Malazu, to jest Steven Erikson i Ian Cameron Esslemont. Mag napisał, że w kontekście Esslemonta kończą Imperium Malazańskie w drugim kwartale przyszłego roku. Więc będzie to powrót po pewnego rodzaju przerwie. Przypomnę, Imperium Malazańskie to jest cykl Esslemonta, który tak trochę dzieje się pomiędzy główną serią. Po części wypełnia luki, po części opowiada nowe historie. Sześć tomów. Na polskim rynku mamy cztery tomy. I ostatni ukazał się w dwa tysiące dwudziestym czwartym, w sierpniu. Mamy rok przerwy. Będziemy mieli prawie dwa lata przerwy, no bo ten drugi kwartał, to powiedzmy, że na wiosnę przyszłego roku się to ukaże. Um, I teraz tak. E, wydaje mi się, że to jest mimo wszystko zły sygnał, to znaczy Mag niejednokrotnie zapowiadał, ale no wiadomo, jak to jest z zapowiedziami Maga, ale bazując na tym, co mówili, że przyszłość ostatniej serii Esslemonta, jeżeli chodzi o Malazan, i ta seria nazywa się Path to Ascendancy, um, i to jest seria o Kellanvedzie w głównym stopniu. To, czy ona zostanie wydana na polskim rynku, czy też nie, zależy od tego, jak zostanie przyjęty ten poprzedni cykl, czyli właśnie Imperium Malazańskie. Um, Wiadomo, że w Polsce jest, myślę, grupa takich naprawdę bardzo mocno oddanych fanów. Myślę, że ja mimo wszystko do nich należę. To znaczy, ja kupię prawdopodobnie wszystko, co wyjdzie z Malazanu, bo to jest moje ulubione prawdopodobnie uniwersum fantastyczne, ale równocześnie ja tutaj się zgadzam z tym, co mówił, co komunikował Mag. To znaczy, po pierwsze, jasne, to jest Malazan, ale nazwisko inne i Malazan jest na tyle specyficzną serią, że pewnie dużo osób odbije się już od głównego cyklu. Wiadomo też to jest, że wiadomo też, że dla wydawnictw problematyczne jest wydawanie długich serii, no bo wiadomo, pierwszy tom kupi dużo osób, drugi jeszcze też pewnie sporo, ale potem zaczną się te spadki i kolejne osoby zaczną odpadać. Myślę, że w przypadku takiej serii jak Malazan jest to e, odczuwalne jeszcze mocniej. Mówię, że jest to dla mnie niepokojący sygnał, że przerwa jest tak długa, no bo myślę, że jeżeli te tomy sprzedawałyby się dobrze, to nie byłaby to tak długa przerwa. To Mag postarałby się e, te książki, przynajmniej jeden tom walnąć w tym roku. Zostały nam e, dwa tomy, czyli of Blood, nie, nie of Blood and Bone, Blood and Bone, czyli no, Krew i Kość, a także Assail. I tutaj nie chciałbym być pesymistą, natomiast obawiam się, że kiedy już Assail wyjdzie, to dostaniemy taki komunikat, że no nie planujemy Path to Ascendancy. Co byłoby przykre, ale no skłamałbym, gdybym powiedział, że nie spodziewałem się tego. No trudno. Eee, Steven Erikson, czyli oczywiście ten, ta twarz Malazanu. Tutaj Mag napisał, że planują dodruki, na razie aktualizacja w styczniu. Eee, jeżeli chodzi o to, co ewentualnie się może, może ukazać poza dodrukami, eee, no to tak. Tutaj opcje są tak naprawdę jedynie dwie. To może być albo No Life Forsaken, czyli drugi tom e, serii Świadka. Pierwotnie trylogia Świadka, ale okazało się, że to będzie czworo ksiąg. I to wydaje się najbardziej prawdopodobne, bo Bóg nie jest chętny został już wydany, więc wydaje mi się, że wydanie kontynuacji jest sensownym krokiem. Um, to po pierwsze. Po drugie, czego bym się raczej nie spodziewał, no to jest zapowiedź Maga, że wracają do trylogii Kharkanas, e, czyli do trylogii prequeli malazańskiej. Malazańskich. E, trylogii niedokończonej, są dwa tomy. I teraz tak, wydaje mi się, że nie ma aktualizacji, natomiast y, w tym roku jakoś tak późną, nie późną, jakoś tak na wiosnę, Erikson dał znać, że on ma nadzieję, że w tym roku uda mu się skończyć pisać tę książkę. On sobie zrobił długą przerwę po dwóch pierwszych tomach. Wydaje mi się, że to było spowodowane tym, że książki się nie sprzedawały dobrze. I Mag też komunikował, że no oni do Kharkanas wrócą, tylko Erikson musi ruszyć. Więc, e, więc tak. Stawiam, że jeżeli coś w przyszłym roku zostanie zapowiedziane, no to to będzie kontynuacja książki Bóg nie jest chętny. Myślę, że mimo wszystko na Kharkanas jeszcze trochę poczekamy. Wiemy również, że kolejny tom Mordbota Marty Wells ukaże się w przyszłym roku. Mag podobno ma już przekład, ale wrócą dopiero w następnym roku do wydawania, do kontynuowania tej serii. Nie wydaje mi się, żeby to był... Um, nie ma takiego poczucia, że to jest jakiś hit na polskim rynku. Wydaje mi się, że nawet serial nie zmienił aż tak dużo. Kolejny tom to jest oczywiście Fugitive Telemetry, tom szósty. No i on ma do nas trafić w przyszłym roku. Na forum Maga ta książka nie jest Nie znajduje się w zapowiedziach tych wstępnych na dwa pierwsze kwartały, więc zakładałbym, że mówimy tutaj jednak o drugiej połowie roku. No chyba że to będzie książka, którą Mag będzie chciał gdzieś wcisnąć pomiędzy, tak ad hoc, nagle. W przyszłym roku również dostaniemy trzy albo cztery kolejne tomy Skrzydeł Ognia. Um, tutaj nie będę nic mówił, to jest ta seria młodzieżowo-dziecięca o smokach. To mnie tak kompletnie nie grzeje, natomiast zawsze mnie niesamowicie szokuje to, że tyle jeszcze tomów zostało do końca. To znaczy ja, ta seria już ma chyba na polskim rynku z kilkanaście tomów, a jest ich jeszcze trochę. Także przyszły rok dla fanów tej serii kilka tomów będzie. To też jest ciekawe, że Mag to jednak wydaje, bo oni przez chwilę rezygnowali z tej serii i nagle wznowili. Wiem, że znaczy dużo osób mówi, że to przez to, że zaksiążkowane zaczęły mówić o tej serii, ale ja nie mam takiego poczucia, znaczy nie wiem, czy to jest tak, że faktycznie to sprawiło, że nagle te książki tak dobrze się sprzedają. Może, nie wiem. Ale jest to zaskakujące dla mnie, no, niewątpliwie. Dużo osób czeka na Jaya Kristoffa. Mag dawał znać w tym roku, że nie wiadoma, ze względu na y, objętość tej, tej książki. Y, natomiast tutaj chyba już mogę powiedzieć, że ta książka nie ukaże się w tym roku, to znaczy jest ona podana na tym forum Maga jako zapowiedź na pierwszy kwartał, więc no myślę, że Kristoff to jest styczeń, luty przyszłego roku. Jak mówię, wydaje mi się, że ciągle dla Maga to jest priorytet, bo się, Kristoff się po prostu bardzo dobrze sprzedaje, ale po prostu no, nie wyjdzie im w tym roku. Faktycznie wychodzi na to, że to będzie dłuższa książka, to znaczy nie wiem, na ile to jest sprawdzone. Na Goodreads tom drugi ma siedemset dziewięć stron w wersji na Kindla, a natomiast tom trzeci siedemset sześćdziesiąt pięć. Nie wygląda na to, nie wygląda na to, żeby to była tak dużo większa książka, ale no, no nie wiem, no. Może Mag zakładał, że finał będzie bardziej zwięzły? Nie wiem. Trochę to dziwne, bo dwa pierwsze tomy były, wydaje mi się, dosyć zbliżone grubościowo, więc nie wiem, czemu tutaj mieliby zakładać, że no nie, tom trzeci będzie krótszy. W każdym razie Empire of the Dawn e, zakładam, że styczeń, luty przyszłego roku, bo jak mówię, ciągle uważam, że to jest jeden z ważniejszych autorów dla Maga. Tak tacy pewniacy w dzisiejszym rynku to jest jednak coś na wagę złota. Jeżeli chodzi o Abercrombiego, to jak już chyba mówiłem w jednym z ostatnich filmów, e, następny rok będzie rokiem pauzy. Mag zapowiedział, że następny tom Diabłów został przesunięty na zachodzie i premiera polska to będzie rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. Co jest ciekawe, bo ostatnio, jak już też mówiłem w jednym z filmów, Abercrombie na swoim, na swoim blogu napisał, że skończył pierwszy draft, który, to są jego słowa, który jest chujowy ponoć, w sensie dużo pracy jeszcze trzeba, ale no pierwszy draft, już za nim. Um, <laughs> czy kojarzysz takiego autora jak Brent Weeks? Powiernik Światła. Seria, która miała dostać wznowienie. Nie chciałbym skłamać, ale wydaje mi się, że ona się miała, że, że taka pierwsza zapowiedź to była... Jezu, to z dwa lata temu już było, może nawet trzy. E, wiecie co wiemy? Gówno wiemy. Nic nie ma. To jest kolejna seria, która wydaje się być jakimś takim dziwnym limbo, podobnie jak e, wznowienia Robin Hobb. I uważam, że wiecie, tak jak Mag dużo rzeczy, <laughs> dużo rzeczy przenosi, dużo rzeczy nie dostajemy na czas. Tak wydaje mi się, że cała sytuacja z Robin Hobb jest najbardziej groteskowa i No, no sprawia, że wydawnictwo wygląda śmiesznie po prostu. To znaczy Robin Hobb jest też przenoszona już od lat. E, no i przypomnę, jak wygląda ostatnia aktualizacja, jeżeli chodzi o Robin Hobb. E, ona brzmi tak. Autorka nie znika z naszej listy, za moment robimy kolejne podejście do projektów graficznych serii. Nie wiemy, jak szybko uda się wypracować nowe wersje okładek, ale w momencie, gdy będziemy gotowi, książki zostaną wydane tak szybko, jak to będzie możliwe. Może bym w to nawet uwierzył. Ja wiem, że się powtarzam, ale ja widziałem ten wpis z pięć razy. Nie, nie przesadzam. Pięć razy on był chyba gdzieś wklejany do jakichś różnych postów. Poza tym, e, jeżeli się nie mylę, okładki robi pan Broniek i ja też widziałem już chyba trzy różne projekty. Teraz ostatnio krążył taki biały. E, wcześniej widziałem projekt z herbem i z psem siedzącym. No to są jaja, ja, ja, ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Jeżeli nawet Mag nie chce zaczynać od Bastarda, chyba chce, bo robi okładki, zacznijcie od Żywostatków. To jest genialna trylogia, to jest moim zdaniem najlepsza trylogia fantasy. Znaczy dla mnie to jest najlepsza trylogia fantasy. To jest arcydzieło. Ja, są nawiązania lekkie, no powiedzmy, do tej pierwszej trylogii, ale można czytać spokojnie, bez znajomości tamtych książek. A w chwili obecnej naprawdę to wygląda trochę tak, jakby, jak wiecie, jak jesteście mali i mama o was o coś prosi i wy mówicie no za pięć minut i tak mówicie od godziny, to trochę tak to wygląda. No nie jest to poważne mimo wszystko. Um, ja wiem, że fajnie coś zapowiedzieć, żeby zaczęły się rozmowy, żeby, nie wiem, ludzie, fani fantastyki sobie podawali jakieś newsy, rozmawiali o tym, ale no to niesie niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo ośmieszenia się, kiedy ta informacja krąży już od miesięcy i nic z tego nie wynika. A niestety z Robin Hobb tak jest. E, mi jest bardzo przykro niestety, że tak to wygląda. Uważam, że sytuacja jest totalnie groteskowa. No, dobrze. E, jeżeli chodzi o tę dwójkę, to tyle. Następnie Pierce Brown, e, Lightbringer, czyli szósty tom e, tejże, tejże serii, czyli e, Czerwonego Świtu. E, Mag napisał na Facebooku, że w pierwszej połowie roku, na ich forum jest informacja, że drugi kwartał, więc stawiałbym, że no, gdzieś koło czerwca to będzie wydane. Jak już mówiłem, Pierce Brown zapowiadał, że chciałby wydać ten ostatni tom siódmy gdzieś w okolicach właśnie lata. Czy mu się uda, tego ciągle nie wiemy. Natomiast Lightbringer drugi kwartał przyszłego roku wstępnie. Christopher Buehlman, Wojna Córek. Na Facebooku Mag napisał listopad tego roku albo luty przyszłego roku. Natomiast jak już powiedziałem, weryfikując to z tym, co zostało podane na forum, tam jest informacja, że pierwszy kwartał przyszłego roku, więc prawdopodobnie luty przyszłego roku to będzie Wojna Córek. Jeżeli ktoś nie wie, Christopher Buehlman napisał książkę, która jest, myślę, w miarę rozpoznawalna w Polsce. To jest, to są Dwa Ognie. Ta książka wydana w serii horrorowej. Ale napisał wcześniej książkę Czarny Język. Przyjęta została mieszanie. Ja ją naprawdę lubię. Uważam, że to dobra rozrywka jest. I Wojna Córek jest prequelem tej książki. Opowiada o bohaterce jednej z dwóch głównych, niejakiej Galwie. I ona też została zapowiedziana już długi, już dawno temu. Spodziewałem się, trochę bałem się tego, że może Mag się wycofa z wydania tej, tej książki, ale wygląda na to, że nie. I bardzo dobrze. Ja się cieszę, czekam na styczeń.
Jeżeli ktoś jest fanem Cassandry Clare, to w dwa tysiące dwudziestym szóstym M A G wyda The Wicked Powers jeden. Na forum M A G tutaj poda informację, że drugi kwartał. The Wicked Powers jeden to jest książka The Last King of Faerie. Pewnie kojarzycie to wielkie uniwersum Cassandry Clare. Nocni Łowcy, tam Mechaniczna Księżniczka i cała reszta, inne serie, inne książki. The Wicked Powers to ma być ostatnia seria w tym uniwersum. Ostatnia trylogia wieńcząca te, nie wiem ile, pięć serii, sześć chyba? Trochę tego jest. W drugim kwartale przyszłego roku ma się też ukazać książka Mirrored Heavens Rebecca Roanhorse, czyli, czyli trzeci i ostatni tom trylogii, rozpoczynający się książką Czarne Słońce. I tutaj, tutaj też trochę jaja, bo to też jest przekładana książka od chyba dwóch lat. Więc normalnie bym się cieszył, ale się nie cieszę, bo myślę, że... Znaczy, nie sprawdzałem tego, ale nie zdziwiłbym się, gdyby, gdybyście sobie odwinęli ten poprzedni film o premierach Maga. I ja bym się nie zdziwił, gdyby tam była właśnie jakaś zapowiedź, że o, Rebecca Roanhorse, Roanhorse, nie, Rebecca Roanhorse w przyszłym roku zostanie wydana. Um, wydaje się, że seria <laughs> nie podbiła rynku i Mag chce to po prostu dociągnąć do końca, żeby już był spokój. Może po prostu czekają na lepszy moment, gdzie finansowo będą sobie mogli pozwolić na jakąś stratę, bo zakładam, że skoro się ta seria nie sprzedała prawdopodobnie jakoś bardzo dobrze, to trzeci tom też przyniesie raczej stratę niż zysk. No ale no, czekamy już za dwa lata, to sobie poczekamy jeszcze. Natomiast mówię, ja, ja w ogóle nie czuję, żeby to był pewniak, żeby to faktycznie była taka informacja, której można wierzyć, bo rok temu też z tego co kojarzę była zapowiedź, że w okolicy lata tom trzeci zostanie wydany. A jak sytuacja wygląda, każdy widzi. Ken Liu miał się ukazać w tym roku, ale to Mag, <laughs> więc zostanie wydany jednak w następnym roku. Mag robi nowy przekład. Nie jest on podany jako jakaś zapowiedź tych dwóch pierwszych kwartałów. Nie powiedziałbym, że to jest... Czy być może to jest kwestia tego, że trochę nie wiedzą, jak długo ten przekład będzie trwał. I nie zdziwię się, jeżeli to będzie wyglądało tak, że kiedy dostaną już to tłumaczenie, to stwierdzą, ok, wydajemy to teraz, teraz kiedy mamy. Um, natomiast konkretnej daty tutaj premiery nie ma. Szkoda, bo ja liczyłem, że faktycznie Królowie Dary w tym roku zostaną wydani, bo to świetna książka jest. A no, wyszło jak zwykle. Robert Jackson Bennett, autor, który w tym roku wygrał nagrodę Hugo za najlepszą powieść, książką Zatruty Kielich. Bardzo dobrze przyjęta książka w Polsce. Mam wrażenie, że same pozytywne opinie widzę. Um, drugi tom zostanie wydany w przyszłym roku, w styczniu. Będzie nosić tytuł Kropla e, zepsucia. Ciągle się waham, czy mi się chce to czytać, bo z tego co rozumiem, to jest takie trochę Sherlockowe <laughs> fantasy. To jest takie połączenie, które jakoś mnie nie rajcuje specjalnie, ale może kiedyś tam dam szansę. E, Michael J. Sullivan, e, autor, który przeżywa renesans e, na polskim rynku, co jest pięknym obrazem, bo od autora, który był przez Maga no już totalnie skreślony, gdzie, nie wiem, czy to pamiętacie, ze dwa lata temu, może trzy, jego książki dało się kupić w tych koszach z książkami w, w Carrefourze.
Aż nagle Mag zaryzykował, e, zapowiedzieli legendy Pierwszego Imperium, no i się przyjęło. I teraz lecą z Sullivanem ostro, wznawiają oczywiście um, odkrycia Rairi. Na początku przyszłego roku, w pierwszym kwartale kończą odkrycia, e, to będą dwa ostatnie tomy, moim zdaniem dwa najlepsze tomy, czyli Zdradziecki Plan i Pradawna Stolica. Następnie ukażą się dwa tomy kronik, to będzie już e, drugi kwartał, to będzie Drumindor i Zamek Blifim. Drumindor już się ukazał za granicą, Zamek Blifim z tego co kojarzę jeszcze nie, ale mogę się mylić. E, no i pod koniec roku mają wydać książkę Nolyn, e, czyli pierwszy tom serii, która dzieje się pomiędzy legendami Pierwszego Imperium a Rairią. E, dość zrozumiały ruch, to znaczy na tamtym etapie, jeżeli to się faktycznie uda Magowi, no to będą na bieżąco. To znaczy wydadzą wszystkie legendy, całą Rairię, więc zostaną mi tylko te trzy książki. Natomiast jeżeli oglądaliście jeden z moich ostatnich filmów o zapowiedziach, to tam powiedziałem wam, że Sullivan się nie zatrzymuje i on ma w planach jeszcze dużo tych książek i dużo serii. Więc jeszcze trochę, trochę przed nami i bardzo dobrze, ja się cieszę. W pierwszym kwartale przyszłego roku ukaże się też książka Waltera Morsa, Miasto Śniących Książek. Kojarzę ten tytuł, bo bardzo dużo osób, znaczy bardzo dużo to przesada, ale kilka osób mi tę książkę bardzo polecało. Wcześniej to w Polsce wydawało wydawnictwo Dolnośląskie, wygląda na to, że Mag przejmuje prawa. Na Facebooku jest informacja, że Miasto Śniących Książek listopad, grudzień tego roku, natomiast na forum już jest pierwszy kwartał. Jak to zostanie wydane, to na pewno tę książkę przeczytam, bo jestem bardzo, bardzo ciekaw, co tak naprawdę mi polecaliście. Brandy Sandy, Brandon Sanderson, marzec, kwiecień przyszłego roku, Isles of the Ember Dark, czyli piąty sekretny projekt. Jest na forum Maga jest informacja, że to będzie drugi kwartał, więc wygląda to, że kwiecień albo później. Następnie wydadzą pierwsze cztery tomy serii Alcatraz kontra Bibliotekarze, czyli tej serii dziecięco-przygodowej Brandiego. Ona mnie totalnie nie kręci. Natomiast to, co mnie zastanawia, to jest, może sobie wkręcam, być może tak jest, ale kojarzy mi się, że Mag zapowiadał um, omnibus Białego Piasku, czyli tych komiksów Sandersona, dziejących się w Cosmere i jakoś tak cicho o nich, więc może przenieśli, bo też Sanderson, z tego co kojarzę, ma pracować nad powieściową wersją tych Białych Piasków, więc być może bliżej premiery e, Mag po to sięgnie. Następnie Victoria Aveyard, to jest autorka, która mnie nie kręci w ogóle. W dwudziestym szóstym roku Mag chce skończyć Czerwoną Królową i wydać drugi i trzeci tom Niszczyciela. Po jakiejś strasznie długiej przerwie, z tego co kojarzę. To też nie są książki, znaczy pierwszy tom nie był przyjęty jakoś bardzo dobrze. Czerwoną Królową chcą skończyć w przyszłym roku. Widzę, że pierwszy tom jest zapowiedziany, znaczy pierwszy tom, drugi tom chyba, czyli Królewska Klatka jest zapowiedziany na pierwszy kwartał przyszłego roku, więc wtedy się tego można spodziewać. Z innych tytułów, w drugim kwartale Mag chce wydać książkę duetu James S A. Corey, The Faith of Beasts.
czyli drugi tom tej nowej serii science fiction duetu, który zrobił Ekspansję. To jest drugi kwartał. Co ciekawe, na forum pojawiły się jednak jakieś zapowiedzi do Uczty Wyobraźni. To jest książka Raven Stratagem Yon Hali. To jest dość, dość oczywista zapowiedź, bo to jest drugi tom, to jest kontynuacja książki Gambit Lisa, wydana, wydanej w ramach Uczty Wyobraźni, więc drugi tom w drugim kwartale przyszłego roku. Mag planuje również wydać książkę Nghi Vo, The City in Glass. Nazwisko jakby mi znajome, ale nie potrafię powiedzieć niestety nic więcej. Drugi kwartał to również książka trzynaście i pół życia kapitana Niebieskiego Misia Waltera Morsa. To jest ciekawe, bo Miasto Śniących Książek, które wyjdzie jako pierwsze, to jest tom czwarty serii, który się nazywa Kamonia. Natomiast ta książka, o której mówiłem teraz, to jest tom pierwszy. Być może to są osobne powieści, które się da czytać bez znajomości czegokolwiek innego. No ale tak będzie wyglądała kolejność tego, jeżeli chodzi o Maga. Przynajmniej w teorii. Wiadomo, jak to zwykle bywa. Zapowiedziana jest również, są dwie książki. Po pierwsze Sherry Tepper, Podnosząc kamienie, po drugie Octavia Butler, Umysł mojego umysłu. I wydaje mi się, że to są książki, które będą w artefaktach wydane, tak bym stawiał. Też pokazuje, wiecie, to niezdecydowanie Maga na pewnym poziomie, że we wrześniu piszą, że na razie żadnych planów, miesiąc później niecały już są pewne, pewne plany na konkretne kwartały. W ramach Uczty Wyobraźni również w pierwszym kwartale przyszłego roku może zostać wydana książka The Rick Rogera Levy'ego. Historia dwóch chłopców, spotyka-, którzy się spotykają na pustynnej planecie i ich przyjaźni. Dosyć gruba książka, sześćset stron. Znalazłem już informację, że w przyszłym roku podobno planowane są jubileuszowe wydania, czy jakieś ekstra wydania trzech książek. Atlas Chmur, Neuromancer. Zakładam, że Neuromancer, wydanie tej książki jest powiązane z tym, że serial się zbliża. Plus czterysta pięćdziesiąt jeden stopni Fahrenheita. Ponoć również w pierwszym kwartale przyszłego roku ma zostać wydana książka Przemiana Debory Harkness. To jest chyba czwarty tom tej serii pani Debory, która się rozpoczyna książką Księga Czarownic. Już zostały wydane dwie książki w, z naprawdę ładnymi okładkami w tym roku, więc tutaj nie dziwi mnie kontynuacja. Plus książka The Blackbird Oracle. I tutaj, jeżeli się nie mylę, to to jest tom piąty. Nigdy w Polsce do tej pory jeszcze nie wydany. Pierwsze cztery już ma kiedyś wydał, tego tomu piątego nie. E, tutaj też naturalnym pytaniem jest to, co z Rakio po tym, jak Mag kupił prawa. E, jak już powiedziałem, niedawno pozyskałem informację, że, czy dostałem informację, że Mag szuka teraz tłumacza e, i to może być wyzwanie, no bo jednak tutaj trzeba tłumacza, który de facto zwiąże się z tą serią na najbliższe lata, bo to jest siedem grubych tomów. E, czy to będzie przyszły rok? Szczerze mówiąc, nie stawiam na to pieniędzy. Absolutnie nie. W ramach dodatkowej informacji tutaj mam taką zapowiedź, że Mag będzie zadowolony, jeżeli proces tworzenia nowych wydań Sandersona, czy Elantris Wzgórz Zrodzonego rozpocznie się w przyszłym roku.
No i co? To jest chyba tyle. Szczerze mówiąc, no jest to dużo sobie, wiecie, kontynuacja tego, co już mamy. Um, e, to, co było zapowiadane, a ciągle nie mam informacji, to jest między innymi jeszcze Kushiel. Miało być e, nowe wydanie, brak. Jest też pewna um, część czytelników, którzy czekają na, która czeka na kolejne książki Alastara Reynoldsa z cyklu Przestrzeń Objawienia. Tutaj też chyba cisza, z tego co kojarzę, Mag kilka razy przenosił e, premierę tej, tej książki. Czego jeszcze nie wiem? Nie wiem nic o piątym tomie Bobiverse na przykład. E, I też napomknę, że Mag ostatnio dał, odpowiedział na pytanie, które pojawia się cyklicznie pod ich postami o akta Dresdena i odpowiedzieli coś w stylu: na razie nie ma takich planów. Być może to jest po prostu taka konstrukcja, która akurat totalnie przypadkowo została użyta, ale być może to oznacza, że faktycznie Dresden powróci kiedyś. Nie stawiam na to pieniędzy, ale Mag jest na tyle ciekawym wydawnictwem, że tam pieniędzy w ogóle nie warto stawiać, bo to jest wydawnictwo, które cię bardzo łatwo może zaskoczyć. Albo pozytywnie, albo negatywnie. No. Także co? W tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.